Jak wewnętrzne przekonania i programy sterują naszym życiem. Nam się tylko wydaje, że jesteśmy tacy mądrzy, analizujemy wszystko, wiemy, ale to ciało zawsze będzie reagować, a podświadomość zawsze będzie wysyłać sygnały do naszego ciała, czasami nawet omijając nasz mózg. Kiedy byłam mała, w mojej wiosce pies ugryzł dziewczynkę prosto w twarz. To była tragedia dla całej jej rodziny, zwłaszcza że została duża blizna. Po tym zdarzeniu z poziomu strachu mama i babcia zaczęły mnie ostrzegać przed psami i nawet jeśli w domu mieliśmy psy, bardzo łagodne, pamiętam je, które wyraźnie chciały się przytulić, żeby je pogłaskać, to i tak mnie do nich nie dopuszczano, bo pies był potencjalnie niebezpieczny, bo gdzieś tam był zapisany zły scenariusz. Tylko dlatego. Wiadomo, że jestem wdzięczna, bo chcieli mnie chronić. Teraz jestem dorosłą kobietą, mam synka i gdy widzę, że przechodzi obok psa, nawet tego łagodnego, bo to widać, we mnie narasta ogromne napięcie, jakbym znów była tą małą dziewczynką, w równoległym świecie oczywiście, i jakby zaraz mama mnie okrzyczy, że pozwalam swojemu dziecku zbliżyć się do psa. Tego świadomie nie pamiętam, jeśli chodzi o konkretną sytuację z dzieciństwa. Przecież można było oszaleć, gdyby trzeba było przed każdym psem przypominać sobie tamten scenariusz, ale podświadomość steruje naszym ciałem i ja się cała spinam, kiedy mój syn podchodzi do psa, chociaż to nie był mój scenariusz i już mi nie służy, a mechanizm ochronny pozostał.